Cześć, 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 witajcie w kolejnym odcinku z Need for Speeda Unbound i lecimy dalej, no lecimy czwarteczek teraz. I jakieś pieniążki chcę zarobić, bo chcę kupić Lambo, które chcę na S plus zrobić. Tutaj coś jest na S-kę fajnego. Próba prędkości, dobra. I to lecimy. Teraz z zerową obawą, na B M C mam to ulepszenie.
Do wszystkich jednostek mamy dziś podwójną stawkę. W terenie są dodatkowe jednostki, więc nie ma usprawiedliwienia dla nieudanych akcji.
W końcu dostajemy wsparcie, jakiego nam było trzeba.
No B M ką to się jeździ.
Patrzcie no na te kanalie.
Niby bym mógł ją zrobić na S plus, a Lambo kupić, żeby było na S K. I chyba tak zrobię, wiecie? No i tak będzie na S K, to tylko troszkę je sobie ulepszę. A tutaj B M K będę mógł na S plus zrobić. No, chcę mieć je jako najlepsze auto jednak. Tak się tym dobrze jeździ już teraz. Dobra. Ciebie sobie wyzwiemy. To zarabiamy sobie kaskę po prostu. No nie. Jak ja to zrobiłem?
Możemy mieć to już za sobą? Muszę skoczyć tu i tam.
Ale dobra. Ale dobra. Pewnie się uda.
Nie wytrzymasz.
No to jest taki wyścig, gdzie się można bardzo fajnie rozpędzić. Tylko żałuję, że mi tamten start nie wyszedł. On może być kluczowy, bo tych z przodu może być ciężko dogonić jednak.
Odzyskam swoją pozycję.
Nie mogę stracić tej forsy.
Dobra, zaliczyło mi.
Przyjemnością zgarnę twoją kasę.
Się już bałem, że mi nie zaliczy, bo przejechałem troszkę obok. Tylko i tak mnie wyprzedzili, no.
Nikt nie będzie wyprzedzać Chase'a!
Ale zrobiłem koszmarnie ten zakręt. No. Nie no, coś czuję, że do powtórzenia będzie, chociaż jeszcze dużo jest tego. Leci do przodu, wywalili.
Co jest do cholery? Mamy gliny na ogonie!
Ścigam rajdowców.
Nie! Myślałem, że go wyminę. Nie, jak na moje to to już jest do powtórzenia, nie ma co marnować czasu. Wszystko przez ten start, myślę. Bo jak wystartuję dobrze, to powinno w miarę gładko iść. Nie wiem, czy mi wyszło, czy nie, tak szczerze.
Twoja kasa jest już moja!
Może?
Nie zostaniesz długo z przodu.
Nie dam się pokonać komuś, kto prowadzi taki wóz!
Dobra. To było ładne.
Suń się, słonko.
Idzie ci całkiem nieźle!
Teraz bym powiedział, że idzie zajebiście. Żartowałem. Żartowałem.
Patrol ściga cel.
Podziwiaj widok!
Ta, jak do przodu wystrzeliła teraz, no, mhm. Gdzie? Gdzie?
Ej, nie rób tak!
Pajace taranują się nawzajem.
Lubię takie chamskie zagrywki czasem w tej grze. O, teraz ładnie wyszedł ten, ten zakręt.
Zaraz wysunę się naprzód!
Co ja zrobiłem? Dobra. Może być. No nie, no kurwa mać, ostatnim razem mi zaliczyło tak, no.
Przyjemnością zgarnę twoją kasę.
Nie, no. Ja chyba dzisiaj nie mam nerwów do tej gry, mi się wydaje. Tak totalnie.
Już prawie meta.
Wkurza mnie wszystko w niej dzisiaj. Dobra, jak może wygram chociaż z tym typem, to już w sumie to sobie ogarnę, w sensie zaliczę. No proszę. Dawaj. Tak. W ostatnim momencie. Dobra. To mogę zostawić w sumie, nie musiałem być pierwszy. Dobra, to było ładne, ale jak go idealnie porobiłem. Tam było chyba, że o dwie milisekundy jakoś, nie? Lepszy od niego byłem. Ładnie. No i jak zawsze, kurde, auto bardzo poobijane po wyścigu. To jest ciekawe. A, idź do zawodów, zaznaczę. O, oż wy mędy. A, tak zrobię. Ha. Ha, nigdy mnie nie znajdziecie. Wow, nic nie widzę. O cholera. <laughs> O. O, dobra, może być. O, kolejne z naprzeciwka. Dobra, ale tutaj mam tu ulepszenie, to są ci na pierwszym, to on w ogóle nie ten, nie ogarnia, no. Muszę postarać się nie nabić z jakiejś ogromnej obławy teraz w dzień. Żeby w nocy mieć trochę więcej luzu. No cholera jasna. Jak ja jeżdżę dzisiaj. No jedź. Czym masz problem? Ja wiem, że jakiś dzisiaj kierowca bombowca jestem, ale bez przesady. P M ko, ty zawsze ze mną współpracujesz. W każdej grze dosłownie ze mną współpracujesz, jakiej cię używam. Nie tylko w Need for Speedach. W Forzie też na przykład zajebista jesteś. O cholera. A, nigdy mnie nie znajdziecie.
Dobra, udało się tu dotrzeć. Bo tam właśnie było coś, że jakiś... Nie, to są w drifcie. Myślałem, że to sprint. Nie, to z driftem to mi wywalaj. Nie lubię driftu w tej grze bardzo. To jest okropne. To się może dlatego, że nie mam pod to samochodu jeszcze takiego fajnie zrobionego. Ale i tak nie lubię. Może polubię, jak będę miał coś lepszego. Dobra, mam coś ciekawego jeszcze do ogarnięcia w ten dzień? Poza tym driftem? Szkoda, bo on za fajną kasę jest. Tutaj co? O, wymagany poziom obławy. Tego jeszcze nie grali. Dobra, można zrobić króla zakrętów. Ale daleko ja mam do niego. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, jedziemy. Nie ma co narzekać. Trzeba to ogarniać. <clears throat> Nie. Nie dojadę cały na te zawody. Dzisiaj coś nie jest mój dzień. No. Bez przesady, nie pieprznąłem tak mocno przecież. No dobra. Zrobimy sobie jeszcze to.
Lecimy. Lecimy z tym koksem.
Zobaczymy, co potrafisz. To się nie liczy, nie uważałem! Nie mam zamiaru z tobą przegrać. Musisz wiedzieć, że tak łatwo nie oddaję kasy.
No.
O cholera! Zabolało!
No to po co się pchali? No, no, po co się pchaliście? Nie no, nie dogonię go już.
Policja powinna dać nam spokój.
Siedzimy poszukiwanym kierowcą na ogonie.
Kocham wygrywać wyścigi.
Centrala, patrol przyłącza się do pościgu.
Będę pierwszy na mecie.
Nie no, nie dogonię go już. Ja zakład nie miałem. Hmm, że miał farta w pewnym momencie tam, no. Ile stracę przez to? Dobra, nie chce mi się więcej, naprawdę. Ten odcineczek będzie krótszy, bo mi dzisiaj nie idzie. Będą mnie teraz ścigać? No, oczywiście.
Powtarzam, dostaliśmy!
A W D jest na miejscu zdarzenia.
Centrala, nie wytrzymamy zbyt długo. Cholera, już myślałam, że się uda.
Ścigany wóz właśnie zniknął w Lakeshore Quarry.
Znajdźmy tę kanalię. Chcę wracać do domu, do męża i dzieci. Dla mnie to już koniec.
No, wracamy do kryjóweczki. Dobra. Coś tam sobie zarobiliśmy. W następnym odcinku kupimy pewnie to Lambo, o którym mówiłem. To Diablo. Dobra, będę coś gadać.
Nie. On tak naprawdę wcale nie wstawił gigantycznego posągu samego siebie do łazienki.
I tak.
Rany. Witam ponownie, laboranci. Teraz porozmawiamy o najnowszej retoryce, którą burmistrz stosuje podczas kampanii. Jeśli widzieliście, jak stawia kilka kafli na czerwone pole w kasynie Palazzo, to wiecie, że babka lubi obstawiać. Obstawia, że wszyscy zapomnimy o tym, jak niedawno przerwała finansowanie centrum odwykowego w Cyril Heights. O tym, że wszystkie rządowe przetargi budowlane trafią do firmy, z którą bezpośrednio współpracuje. Ha! Ona lubi hazard, tyle że stawką w jej grze jest nasze życie. Proszę posłuchać, pani burmistrz. To koniec tej gry.
Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć do następnych. Hej, hej.